Że ci najlepsi ciągną w górę tych słabszych, a nie, a nie, ta, a nie dołują ich. To jest to, czego ja kiedyś nie rozumiałem, że chcąc być najlepszym, robiłem wszystko, aby ktoś inny poczuł się gorszy, a to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby być, naj, być najlepszym, starać się być najlepszym i ciągnąć za sobą pozostałych. Żeby nie zostawiać ich w tyle, ale ciągnąć ich za sobą. Żeby to nie było takie, takie podnoszenie się na kimś. E, To tak samo zresztą jak, e, jak zmieniło się moje, całkowicie moje podejście w kwestii zazdrości. Ja kiedyś byłem w ogóle taką osobą, która cały czas szukała sobie jakiegoś przeciwnika, takiego antagonisty, zawsze sobie szukałem wśród znajomych, wśród kolegów, kogoś, z kim będę mógł podjąć jakąś rywalizację. I oczywiście na pewien, e, na pewien sposób to jest dobre, ponieważ warto jest rywalizować, ale tak naprawdę kto powinien być takim największym rywalem dla osoby wartościowej? No my sami. I tego się nauczyłem, że nie warto być zawistnym, ta zazdrość mi całkowicie przeszła, Nik- nikomu, nikomu niczego nie zazdroszczę, cieszę się szczęściem drugiej osoby, sam na swoje pracuję i jedynym rywalem, jakiego mam, jestem ja sam.